Cześć, witam Was w kolejnym odcinku wyzwania Winokompas od zera do sommeliera. Tak naprawdę jest to ostatni odcinek, w którym mówimy o wrażeniach w Winokompasie. I dzisiaj postaramy się zrozumieć, co to jest wrażenie szorstkości. We wrażeniu szorstkości mm, mamy takie tendencje jak skóra, piżmo, będzie to stajnia, będzie to słoma, będą to takie wrażenia jak siki, jak siki Weroniki. E, także możecie to poczuć w winie i będzie to i w białym, i w czerwonym. Natomiast mamy też takie tendencje jak e, dąb, e, jak drzewo, drewno. E, będą takie właśnie wrażenia i one wszystkie pojawiają się w winach po tym, jak ono trochę poleży w beczce i trochę się postarzeje. Zazwyczaj znajdujemy je raczej w winach czerwonych, ale trochę dębu znajdziemy również w na przykład beczkowanym Chardonnay. Mam nadzieję, że zrozumieliście to wrażenie <laughs> i będziecie wiedzieli, jak odnaleźć się w winie. Komentujcie, dawajcie znać, czy bierzecie udział w tym wyzwaniu. No i przede wszystkim dajcie znać, jak wyszedł test pod koniec tego wyzwania. Dzięki. Zapraszam.